Trzeba być prawdziwym twardzielem, by zimą pójść na noc do lasu, mając w ręku tylko kompas, mapę i lekki posiłek. Ponad stu takich twardzieli stanęło na starcie Ełckiej Zmarzliny dwa tysiące jedenaście. To trzecia edycja pieszego maratonu na orientację, w tym roku rozgrywana na dystansie stu i pięćdziesięciu kilometrów. Trasa powstawała od września, ale pierwotny jej wariant był inny.
Trasa, którą miałem zaplanowane, powstała na początku grudnia. Natomiast tydzień temu, kiedy pojechałem na rekonesans, okazało się, że punkty tam, które chciałem postawić w tych miejscach, zawodnicy by nie doszli, ponieważ były dosłownie jeziora wody. W związku z powyższym trzeba było te punkty zmieniać.
Impreza z roku na rok gromadzi coraz więcej zapaleńców takich wędrówek.
Ja lubię być w nocy, w zimie, w lesie, tak? Fajnie jest. Jak jeszcze człowiek nie wie, gdzie jest, to w ogóle.
Teren może być trudny, ale ja nie wiem, jak on, jak ona jest zbudowana, ale teren jest o tyle trudny, o ile jest on zalany wodą. I to się może okazać trudnością. Że nie będzie można wykorzystać żadnych przejść, tylko trzeba będzie chodzić na okrągło drogami. I nie wiadomo, czy te drogi są na mapie, bo to różnie bywa. Czy są, czy są przy, i, i czy się da przez nie przejść, no powiedzmy suchą nogą, yy, suchym udem, no, że tak powiedziałbym, bo już nogi to raczej na pewno będą przemoczone.
Wyruszyli punktualnie o godzinie dwudziestej. Dwa pierwsze punkty były łatwe, bo rozmieszczono na promenadzie. Problemy zaczęły się na trzecim. Było to drzewo w środku lasu. Zawodnicy wybrali trudniejszą drogę i nie uniknęli zamoczenia, bo napotkali podmokły teren.
Powiedz, jak w bagno wpadłeś.
O, jest już pierwsza przygoda, tak?
Idealnie. Jest przygoda.
<laughs>
A na bagnie. Weszliśmy w bagno. Zrobiłem. No, cztery, cztery kilometry, trzeci punkt. Pozdrowienia z Białegostoku, nie? Tak. Z Białego.
Sytuacji nie ułatwiał także głęboki, zlodowaciały śnieg i lód, który pokrywał trasę. Na szczęście nie było zimno, zaledwie kilka stopni poniżej zera. Mimo to dwudziestu dwóch zawodników nie dotrwało nawet do pięćdziesiątego kilometra. Bogusław Ogrodnik i Dariusz Załuski byli w grupie czterdziestu siedmiu osób, które doszły do połowy dystansu.
Myśmy drogami szli, nie po lasach. Nie, fajnie, bardzo fajnie, bardzo dobrze się czujemy. Naprawdę fajna impreza, się zastanawiamy, czy za rok nie przyjechać. Jakbyśmy zrobili sto, to już byśmy do was nie przyjechali. A tak to jest powód, żeby przyjechać.
Super sposób na nieprzesypianie nocy.
pięćdziesiąty kilometr to przepak w szkole w mrozach. Tam można było się ogrzać, opatrzyć otarcia, zjeść coś ciepłego i iść dalej. Niektórzy tu zostawali, dla innych był to tylko krótki przystanek.
Wybieram się na drugą połowę, mam nadzieję, że zdążę. Zostało jeszcze dwadzieścia minut przed połową czasu, więc kto wie, kto wie.
Najszybciej na mecie zameldował się Paweł Kotlarz z Warszawy. Na co dzień przewodnik górski nie miał problemów z czytaniem mapy i orientowaniem się w terenie. Pokonanie stu kilometrów zajęło mu szesnaście godzin i trzydzieści siedem minut. Na mecie był nawet przed organizatorami.
Najgorszą rzeczą był lód, który pokrywał w zasadzie wszystkie drogi oprócz głównych asfaltów.
I bardzo łatwo można było przewrócić i poobijać się, biegnąc po takim lodzie.
Najlepszy z Ełczan był Ireneusz Dzienisiewicz. Zwykle biega po asfalcie. W tym roku po raz pierwszy wybrał się z mapą na pięćdziesiąt kilometrów. Zajął piąte miejsce z czasem dziewięć i pół godziny, bo po drodze miał problemy.
Ten punkt, który w pierwszej chwili wydawał mi się najłatwiejszy, sprawił mi najwięcej problemów. To był przedostatni punkt, ósmy. Doszedłem tam bardzo sprawnie, czułem się bardzo dobrze. Popełniłem tak banalny błąd, źle, źle po prostu zinterpretowałem zapisy na mapie i przez to straciłem prawie godzinę, błądząc w lesie.
Wystartowało ponad sto osób, do mety dotarło dwie trzecie.
Rajd po raz kolejny okazał się imprezą no, trudną, e, zwłaszcza właśnie ze względów pogodowych, a zwłaszcza na te oblodzenia, wszystkie ścieżki, wszystkie dukty były oś-, e, zalodzone. Niektórzy zawodnicy mieli specjalne buty, buty, które mają tak jak opony z kolcami, tak oni mieli w, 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 wsadzone w buty specjalne kolce, specjalne nakładki z kolcami i ci zawodnicy nie wywracali się.
Organizatorzy liczą jednak na coraz większą frekwencję.
Ja bym proponował się przeczołgać.
Podobna impreza odbędzie się jeszcze raz w tym roku, ale już w warunkach letnich.
No. Wtedy będziecie.